Zadanie 10. Izotop węgla C14 ulega rozpadowi promieniotwórczemu w wyniku przemiany β-. Mamy podany też czas połowicznego rozpadu. No i wiadomo, że podczas rozpadu jądra powstaje cząstka β−, jądro pewnego pierwiastka, który oznaczymy jako X oraz antyneutrino elektronowe. No i teraz tak, musimy tutaj ustalić X, jaki to będzie pierwiastek. No więc ustalmy sobie, jak to będzie wyglądało. Mamy β-. Oczywiście ona żadnej masy nie ma, będzie miało 0, ale ma ładunek ujemny minus 1. Więc tu mamy 0, musi być to samo co po lewej stronie. Będziemy mieli 14. Tutaj tak samo na dole. Mamy 6, będziemy mieli coś minus 1, więc będzie musiało to być równe 7. Mamy 6, mamy 7 minus 1, wszystko się zgadza, 6. A 14, 7 odczytamy sobie z układu okresowego i wyjdzie nam, że to jest azot. W zadaniu 10.2 wiek pewnego przedmiotu oszacowano na 2865 lat. Aktualną masę izotopu węgla oznaczymy jako MC, a masę izotopu węgla, jaka była w przedmiocie ileś tam lat temu, oznaczymy jako M0. No i mamy obliczyć iloraz MC do M0. Więc w jaki sposób to lepiej zrobić? No, zapiszmy sobie to prawo połowicznego rozpadu. Czyli mamy nasze MC. Czyli MC to jest masa, którą mamy teraz, która będzie równa tej masie początkowej razy 1 drugą T do T. Mamy obliczyć MC do M0, no więc od razu sobie to wstawmy. Będziemy mieli MC do M0, będzie jak ta 1 druga do potęgi T do T. Mam tutaj też podaną taką wskazówkę, no, że w teorii tą 1 drugą moglibyśmy po prostu sobie zapisać jako pierwiastek stopnia T z 1 drugiej do potęgi t małe, ale równie dobrze to też możemy w kalkulator funkcyjny wklepać. No i to nam wyjdzie 0,707, ale mam tutaj napisane, że musimy zaokrąglić do dwóch cyfr znaczących. Czyli w zaokrągleniu to jest 0,71. No i zadanie 10.3. Masy jąder i cząstek uczestniczących w opisanym rozpadzie β-. Mamy tutaj następujące wartości mas. Mamy obliczyć łączną energię kinetyczną produktów rozpadu β- i podać wynik w elektronowoltach. Więc w jaki sposób najlepiej to zrobić? No więc możemy tutaj zrobić to bardzo prosto, czyli zasady zachowania energii. Wiemy, że energia przed musi być równa energii po. Czyli będziemy mieli energię kinetyczną Energię kinetyczną substratów plus energię potencjalną substratów będzie równa energii kinetycznej produktów plus energii potencjalnej produktów. I teraz tak, wiemy, że na początku energia kinetyczna była równa 0, dlatego ona nas nie interesuje, więc interesuje nas energia kinetyczna produktów. Energia kinetyczna produktów będzie w takim razie równa energii potencjalnej substratów odjąć energii potencjalnej produktów. No więc w takim razie energia potencjalna substratów, no to jest masa naszego substratu, czyli tego węgla C, czyli będziemy mieli masę C razy C do kwadratu, odjąć, no i produkty, czyli powstał nam tutaj to jądro X, no i powstała nam cząstka beta minus. I będziemy mieli odjąć mxc kwadrat, odjąć masa beta razy c kwadrat. No i tutaj nam wychodzi 0,16 megaelektronowolta. No i to by było na tyle.